Zatrzymaj nagrywanie. Przycisk. Głośność po.
Witajcie kochani. E, jest dzisiaj październik, jesień. Witajcie, witajcie. E, dzisiaj postanowiłem, że zrobię taką małą wycieczkę e, po e, pewnej działce, e, która jest e, częściowo zaniedbana. Jest jak taka dżungla. E, więc e, właśnie zrobimy sobie spacerek mały. E, powiem wam moje przemyślenia. E, jest godzina
Przeciągnij dwa palcami, aby odblokować. siedemnasta siedemnaście.
dokładnie. Taką porę sobie wybrałem. Lubię takie e, liczby, gdzie właśnie jest piętnasta piętnaście, trzynasta trzynaście. E, aby nie było łatwo, żeby nie było, bo w życiu nie jest łatwo, to chowam laskę, ale do kieszeni. Miałem ją tutaj zostawić. Mam złożoną. Hop. O. I chowam sobie do kieszeni. O! Tak, złożona jest, widać, mam nadzieję. Schowam do kieszeni, żeby mi nie wypadła, a nie mam kieszeń dużą. Ubrałem się jak typowy dzisiaj e, grzybiarz, bo założyłem, <laughs> słuchajcie, spodnie przydomowe, bluza żabkowa, no kurteczka taka przeciwdeszczowa, bo różnie to bywa. E, poza tym i założyłem buty zimowe, stare zimowe buty. Więc chodźcie, o Boże, wow, nie jest takie łatwe. Przypominam, że kiedyś tu mieszkałem jakiś czas, ale tu bardzo zdziczało, chociaż troszkę zostało wygolone, ale jest tu pełno krzaków, pełno różnych rzeczy. I robię takie wyzwanie, a że tu mi żadne dziki nie grożą, akurat, bo, e, bo, wow, bo nie grożą mi. O, miałem zbierać grzyby, ale, a nie, to jest, to jest chyba jabłko zgnite. Hop. Eee, bo jest to działka zamknięta. Ale wiecie, że jak tu miękko. Ile lat tutaj przebywałem, to nigdy się nie zapuszczałem nawet. Tak dzisiaj pomyślałem sobie, bo tak naprawdę nasze życie jest jak dżungla, prawda? W której żyjemy. I tak sobie dzisiaj pod wpływem pewnego postu pewnej pani Karoliny, e, psycholog na Facebooku, e, sobie tak zastanowiłem się, Nad sobą, dlaczego jestem w tym ciele? Był post, który mówił między innymi, o, krzaki, że dusza bez ciała nie istnieje. I tak jest, rzeczywiście. Dusza bez ciała nic. O, tu już ogrodzenie jest. Jest nic, nic nie warta. Po to jest w danym ciele, żeby człowiek doznawał pewnych rzeczy, tak? Jeszcze jak ktoś jest urodziwy, to jest mu łatwo w życiu. Jeszcze jak ma piękne stroje, też mu jest łatwo w życiu. Ale coś ciekawego dzisiaj yy, słuchałem w filmie Wspaniałe Stulecie u sułtana Sulejmana, że och, ała, och serce, pozwól mi kochać i zdejmij ze mnie tą piękną szatę. I wiecie co? Tak sobie właśnie pomyślałem, ten post to wszystko, mówię, aha, tu są krzaki. <clears throat> Damian, jak dobrze, że ty, że ty nie widzisz. Dzięki temu doznajesz wielu pięknych rzeczy poprzez słuch, węch, dotyk, poprzez wyczuwanie różnych sytuacji, odczuwanie przez swoją wysoką wrażliwość. Ach, gdzieś tutaj weszłem. I to jest piękne, bo szata, mówi się, że tak naprawdę jest odzwierciedleniem duszy. Kolorystyka. Wow, coś tu depcze. Zgadza się. Ale to jest ciekawe, fajne wizualnie, ale czy to, ale czy to świadczy o człowieku tak naprawdę? No tyle, że jest zadbany, że dba o siebie, ale czy ludzie pięknie ubrani to na pewno są e, prawdziwi ludzie? To właśnie. Kiedyś jedna z moich przyjaciółek, e, pani bizneswoman, e, po którymś telefonie, kiedy, kiedy chciała, żebym jej przyjechał, ale to jest ekstra.
Powiedziała, uff, powiedziała, Damian, to jest straszne. Wszyscy ludzie patrzą na mnie, bo jestem ładna, bo mam ładne ciuchy, bo mam pieniądze. E, to wszyscy myślą, że jestem bogata, bo mam firmę. I wszyscy tylko czekają, przynajmniej większość, żeby coś dzięki temu zdobyć, zyskać, że coś się dorobią. A nikt tak naprawdę nie pomyśli, nie pomyśli o mnie, nie zaprosi nigdzie, nie zapyta się mnie. E, może w czymś ci pomóc. Dobra. O, jak tu miękko. Może coś potrzebujesz? Może wpadnij do mnie na kawę, na obiad? No właśnie. Ale jak się zakręciłem, teraz tam idę. No właśnie. A ja dzięki temu, że nie widzę, nie patrzę na ludzi. Dobrze, no wiem, może dzięki komuś. Wow. <laughs> Że ta osoba jest piękna, ma ładne ciuchy. Wow. No i co? I ja i doszedłem do, do płotu jakiegoś. Patrzcie. No i co z tego? Ja mam tą osobę uwielbiać? No właśnie. A większość ludzi niestety płacze, bo na przykład tak zwani oszuści na tym bazują, prawda? Że, że ładnie się ubiorą. Kupi się można nawet teraz już w lumpeksie fajne firmowe ciuchy kupić. Torbę fajną. Jestem biznesmenem, tak? I ci biedni starsi ludzie są okradani. Wow, aż mi nogi bolą. E, a ja... To jest piękny, ała, piękny przykład. O, jakie drzewo. Piękny przykład, że przez to, że z każdym potrafię porozmawiać, nawet sobie na remoncie gadałem z bezdomnymi. Coś tam, zostaw, on jest bezdomny, pijak, ćpun, coś tam. Ja mówię, ale fajnie mi się z nim rozmawia. Bardzo mądry człowiek. Aha, tu już siatka, bo chciałem na siatkę wejść. <laughs> Łatwiej mi się chodzi tyłem niż przodem. E, I ten ktoś mówi, hmm, jesteś dziwny i w ogóle. I co? Widzicie w jednym z filmów niewidoma reakcja na nową laskę. E, następnym razem Przyniósł mi chłopina, niby był, były żołnierz, no bierzmy poprawkę, tak? Mówi, że niby. Powiedzmy, że mówi prawdę. Bo żeby nie popaść w paranoję, to już nie patrzmy, że wszyscy oszukują i wszyscy są źli i podli. E, przyniósł mi laskę, nową, nowiutką laskę, którą dzisiaj widzieliście. I właśnie, i to są takie fajne, ciekawe chwile. Wow. Wow. A. <laughs> O Jezu. <laughs> Ciekawe chwile jak teraz. O, że właśnie to człowiek nie zapomni. I właśnie w takich chwilach się cieszę, że nie widzę. Że patrzę oczami duszy, że tak, o, dokładnie oczami duszy patrzę. Uff. Bo życie jest piękne. Ludzi dobrych nie brakuje. Dzisiaj widziałem post, że post z cudzysłowiem między innymi. Uff. Wow, jakiś korzeń weszłem. Tutaj. A, drzewo, nie korzeń. E, z postem między innymi, e, że sprawiedliwości nie ma. Sprawiedliwość tylko jest w głowie. Przypominam, ostatnio był film, wyciecz, film Ślepa Miłość. Moja jedna z przyjaciółek, Justyna Oskwarek, e, jest właśnie w internecie, była w telewizji, jak sama nazwa wskazuje. I Justyna, uff, i Justyna, dzięki temu, że poszła do telewizji, zajęła się nią prokuratura. Nie, tam chyba już nie wejdę. Wejdę. Ja nie wejdę? Ja wejdę. Ja nie poradzę. I zajęli się nią. Eee, teraz wszyscy jej pomogą. Ślepa Miłość tytuł filmu. Polecam. O, o nie. Aha. Znowu siatka. No dobra. Znowu siatka. Wychodzę. E, więc w ten sposób. O, e, że jak tu, jak tu nie wierzyć w sprawiedliwość, tylko trzeba umieć natrafić na odpowiednich ludzi, a nie, prawda jest taka, mówię niestety, ale prawda jest taka, że jeżeli media, jeżeli media wezmą w tym udział, to prokuratura, policja i wszyscy wtedy pomogą, bo o, o, Skoro się tym zajęli, to już idzie grubo, nie ma wyjścia. Złapali faceta. Może któregoś dnia, jak Justynka się zgodzi, to zrobię z wami wywiad. Z nią, przepraszam. A poza tym... O, tu rozwidlenie się zrobiło. A poza tym powiem wam, że Justynka już dziewięć miesięcy mija, radzi sobie. Też jest osobą niewidomą, jak wspomniałem chyba. E, I co to jest przede mną, coś ciemnego? E, I jest niesamowita. Ogólnie. E, fajną masażystką. A, też jest płot. Boże, jak to wszystko obrosło. Więc <clears throat> nie lubię takich postów. Chyba że był to post, jeżeli właśnie co w duszy gra, to wypowiadamy na Facebooku czy gdzieś w formie pomocy. Pomóżcie mi. E, to jeszcze zrozumiem. E, ale ogólnie, jeżeli ja bym osobiście był w takiej traumie, jak byłem e, w jednej kiedyś, w podobnej sytuacji jak Justyna, to w tym przypadku, no, chyba bym się załamał. Miałbym pretekst. Pretekst. Słowo klucz. Nie warto. Nie pomogą mi. Nic się z tym, nic z tym nie zrobią. Ech. Nie, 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 nieprawda. Trzeba mówić o problemach. Słyszę ulicę w tamtą stronę, więc się chcę tam zbliżyć, a, bo już się trochę zmęczyłem. Trzeba mówić o problemach i pamiętajcie, zawsze jest wyjście. <laughs> Zwłaszcza teraz. Dobra. Co robicie? Idę. Jak nie nogami, to rękami się rozpychamy, kochani. Całym sobą się rozpychamy. Nie poddajemy się. Życie jest dżunglą, ale zawsze jest wyjście z sytuacji. Naprawdę. I chyba właśnie znalazłem. Światełko nadziei czuję. O, jabłuszko. Proszę bardzo. Nie wiem, czy je widać na mojej dłoni. Jest jabłuszko. Tak, które kusiło Ewę i Adama. No ale czy tak naprawdę to kuszenie, grzech jest czymś złym? Jeżeli nie wiemy, że, że jest to złe, to nie jest to grzechem. To jest tylko lekcja. I ta dzisiejsza lekcja pokazała mi, że hej, zobacz, poszedłeś sam, bez laski i tymczasem poradziłeś sobie. Myślę, że wyszedłem już, ale też zapewne nie mogę być. Dobra, mam tu ogrodzenie. Jak mam tu ogrodzenie, to właśnie to To nie wiem, czy już wyszedłem, ale chyba w tamtym kierunku muszę iść. Oh, drzewo. Drzewo, ale jakie twarde, jakie grube. No. Tak, to jest bardzo stara posesja, jeszcze zakupiona, jak tu był spokój, jak tu nie było autostrady. Tam gdzieś słyszę ulicę. Więc, ała, ała, to tylko gałązka, o której się podrapałem. Ale to nic nic złego. Podrapać się czasami. Będzie mi się lepiej spało. Następne doświadczenie życiowe, po którym się mi żadna krzywda nie stała. But rozwiązany, ale brniemy do przodu. Brniemy. I takie sytuacje najlepiej zrozumieją osoby, które w swoim życiu przeszły. Bywały raz na dnie, potem się podnosiły, potem coś spowodowało, że znowu sięgnęły do jakiejś używki, czy nawet papierosa, też używka. Ja też właśnie jakiś czas nie paliłem. Drobny stres, czy pre, już pretekst, i już pretekst, przypominam, co tu jest, żeby sięgnąć znowu po te świństwo. Hmm? Oj. Juhu. O, tu nie przejdę? Może tu przejdę. I, a. I po co to było? Na co to było? A. No właśnie. Ale tu jest gąszcz. No słyszę blisko samochody, a teraz dojść nie mogę do nich. Spokojnie, poradzę sobie. Nie wiem, ile się jeszcze będzie filmować. Co to leży tu? O, jakaś rura. Nie, żadnej rury nie używam. A, to jest ogrodzenie. Nie. Ale numer. Ja chyba obeszłem dom dookoła. Nie, nie wierzę. Normalnie nie wierzę. Chyba go obeszłem dookoła. <laughs> A, a but rozwiązany. Spoko. Kurczę, ale czad.
I to jest niesamowite. Jak człowiek jest się dumny, że poradziłem sobie, zrobiłem to. I naprawdę dla kogoś, kto ma sytuację w życiu, gdzie czegoś się boi. Właśnie. Tak! Obeszłem cały dom dziadkowy dookoła. <laughs> Niesamowite. I to jest właśnie ta chwila, której właśnie człowiek, wow, jestem wielki, jestem niesamowity. Naprawdę. Polecam wam różnego rodzaju grupy wspierające, e, typu Walczę o siebie Kasia Lubina. Jest fajna grupa osób po udarach, e, młodzi i pozytywni. E, jest na Facebooku, teraz nie pamiętam jej nazwy do końca. E, taki terapeuta Tomek prowadzi. Gorąco, Tomku, pozdrowienia dla ciebie. Przy okazji za to, za to, co robisz. Uff, bo jesteś niesamowity, wielki. No. I proszę. Ja dzisiaj też jestem wielki, prawda? Tak. Dawno nie było filmów jako Sułtan Emir. A Sułtan Emir ma wspierać was. Ma wam właśnie pokazywać, a też na własnym przykładzie, a nie tylko siedzieć i mówić w domku, co ja nie robię, jakie nie jestem mądry w ogóle. O Boże, najlepsze jest to, że ja, że ja jestem im starszy, tym głupszy. Tak, o tak. Kochani, dziękuję wam za wysłuchanie tego filmu. No i wracamy do punktu wyjścia. <laughs> O, pozdrawiam. Pa!
Ekran startowy.